Siemaneczko, z tej strony Anton, witam was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek serii Medieval Dynasty. Mamy bodajże trzecią albo czwartą wiosnę tutaj na serii. No i ten odcinek miał być taki, wiecie, wiosenny, pozytywny i tak dalej. I z takim zamierzeniem wyszedłem z domu, odwróciłem się, zobaczyłem, jak mój dom wygląda i troszeczkę tak powietrze zleciało z Antona, z racji tego, że no, mój domek jest najgorszy w całej osadzie. No, już się tutaj dach zapada i tak dalej. To już sąsiad, który w takim kurniku mieszka, to lepiej to wygląda. Zobaczcie, ma tutaj ocieplone i tak dalej. Dziadostwo. Dziadostwo <laughs> generalnie jako chyba zarządzający tą osadą, no to chyba słabo się tutaj sprawuje. Nie ma za co wybudować, no ale to naprawdę słabo. Źle o mnie świadczy. A powinienem, no nie wiem, gdzieś jakieś przekręty robić typu, gdzieś jakieś fundusze, coś tam przydzielić sobie, coś tam ukraść i tak dalej. Gdzieś tu jakieś diety lewe, czy coś kilometrówki. No wiecie, gdzieś tutaj mieć jakąś siódmą pensję na jakimś tam zarządzie czegoś tam, no nie wiem, <laughs> ale u mnie to jakoś tak odwrotnie. Tak więc no nie za bardzo chyba tutaj szefuje mi się. Jeszcze ludzie będą nie mieli szacunku do mnie, bo jeszcze za nich podatki płacę, wyobraźcie sobie. No bo tu jest drugi dzień wiosny już tak naprawdę, bo pierwszego dnia pojechałem do stolicy. Zapłaciłem podatek za całą osadę. Jeszcze, nie wiem, powinienem tutaj, że niby samolotem poleciałem i tak dalej, żeby sobie tam więcej pieniędzy przywłaszczyć, czy tam nie wiadomo jak, w sumie nawet nie wiem, jak robić te przekręty. A dobra, to jest mi to trochę obce, tak więc nie będę mówił. Ja tu mówię o rzeczach, których słyszę, że politycy robią, natomiast no w sumie ja nie jestem wybrany przez nich, tak więc, chociaż nie, no gdyby zaakceptowali mnie. Znaczy, gdyby oni mnie wybrali, w tym sensie, że po prostu zgodzili się na to, żebym ja tutaj przyszli do mojej osady, nie? No nie wiem. Nie będę wnikał. W każdym bądź razie trzeba będzie tutaj chyba troszeczkę pokraść i tak trochę porządzić, tak jak powinno się rządzić. Bo tutaj ludzie szacunku nie będą mieli, ale wiecie co? Bardzo zadowoleni są, powiem wam. A szczególnie nie modli Boga, tylko Godzimira. Ona jest po prostu blooming, jak to się kwitnie. Zobaczcie, jaka jest zadowolona. Na 50, sprawdzałem przed chwilą, na 59% jest zadowolona. Otóż pani Godzimira jest przy nadziei. Tak więc wczoraj tutaj była wielka impreza i wszyscy gratulowali. Ojciec to jest, już nie pamiętam, jak on ma na imię. Jest Jej chłopak jest... Nie, ona mu daje z kosza maliny, a on jej kwiatki do wianka. Pewnie kochankiem jest tej <laughs> dziewczyny, pewnie to jego... No, świtezianka mi się przypomniała. I tam jest każdej nocy prawie o jednej porze, po tym się widzą modrzewiem. Młody jest strzelcem. Czy myśliwym? W tutejszym Borze. Kto jest dziewczyna? Ja nie wiem. <laughs> Przypomniała mi się Świtezianka, tak? To jest Świtezianka Mickiewicza? No nie wiem. A coś tam może pokręciłem, bo to już człowiek 30 lat temu się tego <laughs> uczył, czy tam... Nie no, przesadzam. 30 lat to nie, no 20 lat temu. Więc, no ale w każdym razie ojciec jest strzelcem w tutejszym Borze. <laughs> A nie wiem, jak się nazywa. Zaraz zobaczymy, jak on się nazywa. Tybalt, o, jest łowcą. No to nie strzelec, tylko łowca, dobra. 59%, proszę bardzo, zadowolony ojciec. A tutaj Kanuta i jeszcze Gardomir. To też są wybitnie zadowoleni, bo dostali nowe mieszkanie. Tak więc no. I znowu tutaj to źle o mnie świadczy, bo ja mieszkam w takiej klitce, a oni, proszę bardzo, nówka Funkiel M4, <laughs> proszę bardzo, w podwyższonym standardzie, a ja tutaj, <laughs> zobaczcie na moje mieszkanie, na mój domek. Oj, źle, źle. Dobra, w dzisiejszym odcinku to tyle, to tyle, to tyle. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się kuźnią. Tutaj budujemy sobie kuźnię. No właśnie, tutaj ten domek, bo on był tutaj taki pleciony. Ja mówię, nie, no nie będą moi osadnicy w takich plecionkach mieszkać i podnosimy standardy. No to już podnosimy tutaj standardy. Ściany tutaj powyburzałem i od razu już tutaj kamienne stawiamy. I kuźnia już jest od razu na drugim poziomie. Tak, kuźnia poziom drugi. Tutaj jeszcze desek trochę będzie, bo trzeba deski, taki ładny dach. I to w sumie dzisiaj ukończymy. Ale najpierw jeszcze, wiecie co, wrócę, bo okazuje się, że za mało cyny sobie wziąłem. Autentycznie. I polecimy po cynę. Bo ja chcę od razu mieć brązowe. Znaczy brązowe w tym sensie, że narzędzia i sprzęty, nie? Nie ominąć w ogóle epokę miedzianą. A wiadomo, brąz to stop cyny i miedzi, tak więc, a ja mam mało cyny, okazuje się, tak więc będzie mało, mało tego brązu i tak dalej. Tak więc od razu wiem, że będzie mało, tak więc ja chcę za chwilę uderzyć i przytargać sobie, tylko tak, powyrzucam tak, deski, motyka, żeby mieć większą pojemność. Aha, długi kaptur, no bo tak, już jest ciepło, to można to wyrzucić.
I tak. Pochodnie też nie potrzebujemy. Z patykami to mam... O, kamienie też powyrzucam. Z patykami to mam pomysł. Chyba wezmę tak, że wiem, o co chodzi, o co come on. Wezmę stąd patyki. Tak. Wezmę, bo tam będzie dużo kamieni i ja sobie zrobię, wyobraźcie sobie, zrobię scyzoryków tam dużo. Tak, bo kamienie tam są, tak? Jako ta część, jak przy wydobyciu, po wydobyciu rud zostają mi kamienie. Tak sobie myślę, a co tutaj zbierasz? Kamienie zbierasz? Czy nie wiem, co to jest. Dobra, nieważne, ale coś tam zbierasz na pewno. Tak więc spoko. Grzejemy i nie wiem, czy wiecie, jak gdyby, czy już wam wytłumaczyłem, jak, bo czasami szybciej myślę niż mówię. Generalnie pomysł jest taki, żeby w tamtą stronę nosić patyki, ponieważ tam jest dużo kamieni, później te kamienie sobie biorę, robię sobie nożyki, scyzoryki, sprzedaję je i w drodze powrotnej przytarguję tylko rudę. Tylko że tu jeszcze coś ciekawego znalazłem. Aha, bo tu już jest nowa pora roku, tak więc ciekawe rzeczy się tutaj pokazują. Wiadro i tutaj włócznia rybacka. No to też sprzedamy od razu to wszystko. A w sumie to wiecie co? Sprawdzimy, czy tutaj czasami coś się fajnego nie zespawnowało. Bo tu jest takie miejsce, gdzie zimową porą to tutaj była radość. Radość była, ale nie ma teraz radości. Tutaj nic nie ma. To jest dokładnie w tym miejscu. Czasami jest, czasami nie ma, ale teraz nic nie ma tutaj. Nie, nic nie ma. Babkę lokarską mógłbym wziąć. No dobra, to lecimy sobie najkrótszą drogą. A tu mam zaznaczoną miejsce, tak więc sobie spokojnie tniemy w tamtym okolicy, chociaż tutaj może by jeszcze gdzieś sprawdził, czy coś takiego nie ma gdzieś tutaj, przy drodze. O, jest, właśnie, tak się zastanawiałem, czy tutaj coś, czegoś nie powinno być. Dobra, a duża paczka, ale jest, nie ma nic. Czyżbym ja tutaj coś już był? Przecież ja nie byłem tutaj. O, kapelusz jest. A to słomkowy, to tam. I nic więcej, to chyba wszystko. A może tutaj gdzieś byłem? Nie wiem, nie pamiętam, żebym ja tutaj był. Na wiosnę tutaj na pewno nie byłem. Nie ma takiej opcji. No dobra, tniemy do tej jaskini, ponieważ tą jaskinię, no muszę tej cyny tam więcej otargać, natargać. Wrócimy z tej jaskini i jeszcze wybudujemy sobie kuźnię i zaczniemy klepać wreszcie, no ciekawe jakieś tam Co tu jest? A, pan żubr. Nie, nie będę polował, bo to nie ma sensu. W tym sensie, że mam dużo po prostu mięsa. Mam bardzo dużo mięsa i nie potrzebuję. Jak gdyby. A to jest jednak czasochłonne. A tutaj mam inne rzeczy do ogarnięcia, między innymi właśnie tą teraz jaskinię tam, nie? Bo teraz, wiecie, trzeba się rozwijać w tym sensie, że no ileż można jakimś tam kilofem kamiennym dłubać i tak dalej. Zwłaszcza te kilofy mi chodzi o to, żeby one były na lepszym poziomie, bo trzeba ich trochę porobić, nie? A poza tym ta kuźnia jest spoko pod tym względem, że ona będzie dostarczała też automatycznie te narzędzia pozostałym tam, co nie? Dobra. Kurczę, tutaj mogłem... Aha, weźmiemy ci, sprzedamy różne te pierdoły, co mam tutaj.
Hello. Only the best products here.
Typu chlebek też ci opchniemy. Kamienną siekierę to może nie, bo to się może przydać. Kamienne strzały tutaj przynajmniej te 6 sprzedamy. Patyki to potrzebne, pióra to też wyrzucę. Chociaż to nic nie waży. Kapelutek. Ło, trochę kosztuje. Rybie mięso też ci opchnę, bo mi niepotrzebne. I suszone mięsko. A nie, suszone mięso to zostawię do siebie. To i włócznia rybacka. Zupę kremową zostawimy. Dobra. Dobra, tyle.
Goodbye.
No, na razie. Spadamy, lecimy sobie dalej. W sumie tak. Tu jeszcze sprawdzimy, czy nie ma czegoś pod tym drzewem, bo tutaj się ale nie, to jak było, to się już zespawnowało i już nie będzie. Dobra, tak więc tniemy do tego. Ej. Uuu, my tutaj mamy... To oni do mnie z łuk... Ja pierdziu, ja nie mam... Nieprzygotowany jestem, poczekaj. Siekierę jakąś wyciągnij. Oni do mnie z łuku naparzają. Stój. Nieprzygotowany byłem. Ciekawe, czy ja mam w ogóle broń. Ktoś napisał w komentarzu, że może być taka sytuacja. Może być taka sytuacja, że... Kurczę. Weźmiemy sobie ten łuk. Ja cię kręcę, nie mam siekiery, zatruto, a nie mam tych dobrych strzał. Ja myślałem, że tutaj nikt nie ma jakiejś bandyterki. A tutaj, kurczę, widzę, że... Chociaż nie wiem, w sumie nie wiem, jak ich nazwać, czy oni są bandytami, raczej nie, no może... Kurczę, spudłowałem.
Kurczę, elegancko. O, ja cię kręcę, jak mnie zaszedł! Aż się wystraszyłem. Headshot! O kurczę, ale tu jest hardcore. Ja myślałem, że to jest, wiecie, taka gra, gdzie tutaj ludzi nie będziesz. Ale nie, bandyta jest, <laughs> dobra. Jak jest bandyta, to już wiesz, wiecie, już nie ma skrupułów. A poza tym zobaczcie, jakie fajne rzeczy tutaj mamy. Nie, to już nie ma skrupułów, bo jest bandyta. Myślałem, że, wiecie, jakiegoś osadnika tutaj zabijam. Jaka jazda. No, uwaga. Czekajcie, tutaj ciebie też. O kurczę, on jeszcze żyje. Ale tu jest hardkorowa gra. Zobaczcie, jeszcze kasy tutaj troszeczkę <laughs> zgarniemy, więcej niż za te scyzoryki. Czekaj, ja ci wyciągnę te... Nie ruszaj się, bo ja ci muszę wyciągnąć tą strzałę. Co nie? Dobra, spoko. No dzięki. <laughs> Teraz idę mu upolować następnego. Nie, to nie będzie aż tak trudno z nimi. No, jakieś niemoty. Ale troszeczkę się wystraszyłem, nie? Nie wiedziałem, o co come on. Teraz poczekaj. Headshot. Dobra, jeszcze jeden. Ten łuk refleksyjny. O kurczę. Widzisz? Niehumanitarnie, bo na dwa razy cię musiałem zrobić. Kurczę. Ser mam, jakąś pałkę, kurczę, fajnie. <laughs> Dobra, to zaraz pójdziemy to sprzedać chyba, nie? Butelka na piwo, jabłka, jakieś... Kurczę. Nieźle można... Nie wiedziałem, że tutaj jest coś takiego. Kurczę, on jeszcze się rusza. O, <laughs> ale jazda, zobaczcie. Zatruta, dobra, tą kamiennym strzałem weźmiemy. Kamienną siekierę. No trochę tego jest tutaj, powiem. No, jest tego. Ja nie... No to rzeczywiście. Nie spodziewałem się, że tutaj taka jazda może jest w tej grze. Myślałem, że taka, wiecie, no friendly, no do zwierzęta upolować to jest max. A tu... Ej, jeszcze ktoś tu jest. Aha, tu... Kusznik! Nie. Kurczę, czy on czasami jak mi nie przyładuje raz, to ja zjadę do boksu? Tylko że kuszę naciągnąć to jest jednak czasochłonne. Drewnianą kuszę jeszcze mam. Kurczę, no sorry, wiesz co, ty nie jesteś dla mnie wrogiem, tylko twoja kusza przyjacielem, tak jak kiedyś Pawlak powiedział z tym. Nie, to nie Pawlak, to ktoś tam, taki koleś, który chciał Pawlaka. No to ten, Wichura z Pancernych. Mi się mylą z serialem, bo nie wiem, już nie pamiętam. Albo ten, który grał w tym, w Vabanku. Dobra, nieważne.
Jaka jazda tutaj. Kurczę, powiem wam, że naprawdę nie spodziewałem się takich <laughs> rzeczy, że tu jakieś... Ale zobaczcie, ile rudy miedzi. Nie, no w sumie rudy cyny bym chciał, nie? Ale dobra. Ciekawe, czy można by ten... Ty, a tym wózkiem nie można tu jakoś operować? Ty, czekajcie. No nie, chciałem chociażby wynieść te zwłoki, bo tutaj <laughs> będzie to leżało. Jaki hardcore. Ja nie chcę tak, żeby tutaj leżało. Ty, no fajnie by było, gdyby można było na przykład na ten wózeczek sobie tutaj wrzucić i tutaj popchać, nie? Albo trzeba osły będzie ogarnąć, albo konie. No jaka jazda, nie? No trochę to wygląda dosyć hardkorowo, szczerze mówiąc. Dobra, bierzemy te kamienie i weźmiemy tą kłodę nawet. Tą kłoda to była wcześniej tutaj. <laughs> Na nim leżała ta kłoda. Jaka jazda! O jaki ociężały jestem, chyba za dużo tych kamieni zrobiłem. Dobra, teraz sobie zróbmy to. I tak na maksa, pyk. Polecimy sobie z tymi scyzorykami i te kamienie ewentualnie tutaj wyrzucę. Tę resztę, bo pójdę tam sprzedać, co mam sprzedać. I wrócę tutaj z powrotem. O, nawet nie jestem ociężały, to więc spoko. Tak więc elegancko. Jednak te kamienie tutaj trochę ważą. Jakie tutaj trupy się gęsto ścieliły. <laughs> Ja cię kręcę, tutaj jakieś ruchy ma jeszcze. O kurcze. O, w oko chyba dostał. Ty. Jeszcze dogorywa. Ty, a ci, ten nóż to mogę ci... Nie, dobra. Nie będę już tam grabił. <laughs> Ale aż jaka jazda. No tak jak mówiłem, że nie jestem dobrym politykiem, bo nie kradnę, tak więc no, mordować potrafię, <laughs> Anton jednak. No nieźle. No ale to bandyta. Bandyta, wyjęty spod prawa, tak więc nie, no mercy.
How is life treating you?
Bo jak mnie traktuje życie, no ciężkie jest, <laughs> powiem ci.
Best goods in the valley.
No. Tak mówią wszyscy handlarze. Dobra, to wszystko opchnę. Cebulę też ci mogę opchnąć. A, bo... Dobra. Opchnę. Jabłko to... Nie no. Wszystko kosztuje tutaj. Kamienną siekierę, drewniana włócznia, drewniany bełt. Aż tyle bełtów mam? Skąd ja te bełty mam? A to niedużo waży. Dobra, kusza jest. I teraz tak, drewniane noże. <laughs> Wszystkie opchnę. Tutaj. Kłodę też, to wszystko. Patyki, nie, patyki nie. Patyki mi się przydadzą jeszcze. W razie W. I to wyrzucimy. No mam też kamienną siekierę. Też możemy to sprzedać, bo za grosze jest. Ruda miedzi niech będzie. Ser jest drogi. Też to opchnę. Ser to chyba będzie można robić samemu, jak będziemy mieli ten, krowy. Mi się wydaje, wino gruszkowe też opchniemy. Jest gicio. Dobra.
See you soon.
Więc spoko. No, na razie. Spadamy. Tutaj jeszcze coś trzeba będzie zjeść. Chociażby te jabłka i takie pierdoły. Dobra, pysznie. Ty, a ja mam w ogóle kilof? Żeby znowu było nie, że... No nie mam kilofa. Ale ma to. Ale ma to. Trzeba będzie zrobić kilof. Tylko najpierw sobie to zjemy. I tutaj jeszcze to. Jeszcze to. Pałkę jeszcze ci <laughs> mogę sprzedać. Znaczy... Kurczę, co ty potrzebuję? Kamienie i kłodę jedną. Miałem jedną kłodę, to sprzedałeś. Ajś, ajś, ajś. Dobra, to ja tam zrobię sobie tylko kłodę. Tutaj sobie wydziaram. Zrobimy, ale kurczę. No tak, przecież tak nie mam jeszcze kilofu żadnego porządnego. W sumie jak będę miał tą kuźnię, to tak naprawdę chciałem mieć jakieś te kilofy takie w miarę porządne, nie? Bo tak to dziadostwo takie mam i się szybko rozwala będzie. Ja cię kręcę, <laughs> ale fajnie. Znaczy fajne to jest, naprawdę, że te... To jak tutaj za każdym razem będzie coś takiego, że tu jakieś... No w sumie tutaj na tym można nieźle zarobić, takie mam wrażenie. Wow! Kontrabanda jeszcze, proszę bardzo. No, tak więc, no tutaj niby tak mówiłem, że taki nieudacznik jestem. Znaczy taki nieudacznik, no porównując się do polityków, nie? W standardach ich. A tu proszę bardzo. Jednak, kurczę, mam coś, żeby się wyspowiadać. 4 osoby zaciukałem, ale tak jak mówiłem, to bandyta, tak więc wyjęty spod prawa, tak więc nie będzie problemów z tym. Nie mam jakichś problemów. Dobra, tylko że potrzebuję kamieni, to już mogę sobie zrobić. Nie mogę. Bo już wszystkie kamienie mam? To gdzie ja mam kamienie jakieś? Tutaj są jakieś? Wszystkie kamienie wziąłem? Kurczę. No nie mów mi, że znowu teraz będę musiał szukać kamieni. No i Anton się wybrał, jak zwykle. Poszedł sobie ten. Tylko że zapomniał kilofa. Typowe, typowe. To jest typowe normalnie. Dobra, pyk, weźmiemy sobie tam 4 kamienie. Potrzebne mam? Dobrze mówiłem? No wreszcie mogę sobie zrobić ten kilof. Ale to jest naprawdę fajne, że bandyci mnie zaatakowali. To znaczy, mnie zaatakowali, to ja ich zaatakowałem. Znaczy, no oni do mnie strzelali najpierw, nie? Bo jak usłyszałem, że zaczynały bełty latać, ja myślałem, że tutaj przyniosę jakiś znak pokoju, coś tam, albo jakąś flaszkę zrobimy. <laughs> A tu od razu hardcore. Nie podchodź. Więc no, musiałem się bronić. Więc wszyscy, mam was za świadków. Teraz tak, ten kilof pod trójeczkę. No i lecimy sobie, ale tylko i wyłącznie cynę.
To jest sól. O! Jaki ma to? <laughs> Zobaczcie, brązowy kilof mam tutaj. Ale ma to. Dobra. To sobie zamienimy. Brązowy? Jak wygląda brązowy? Nie, no to jest profesjonalny sprzęt. Proszę bardzo, w ogóle tutaj trzeba pochodzić. Prosta tunika, miód pitny. Ja chyba mam... Nie, powinienem mieć ten. Kurczę, jeszcze sprzedałem pochodnie, tak? No to świetnie. Świetnie, Anton, ty tu jesteś, po prostu zawsze jesteś przygotowany i tak okej, wszystko ogarnięte masz. No tutaj trzeba by pochodzić i poszukać. Bo tutaj proszę bardzo, wino jabłkowe. A wino, alkohole są bardzo, bardzo drogie, tak? I tutaj jeszcze jest. Ruda cyny, dobra, tu są też rudy. Wszedłem po rudę cyny, a w sumie będę miał 4 i ruda miedzi, o 6. Dobra, to jeszcze nic nie zacząłem zbierać, a już mam w cholerę tej rudy. <laughs> Dobrze, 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 Anton. Idziemy, ale wiecie co? Jeszcze poszukamy sobie. Bo mi się wydaje, że tutaj może coś być więcej. To będzie ruda cyny? Dobra. A więc pyk, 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 pyk. Dobra, spoko. Ile tej? 4 rudy. Cyny. Wydaje mi się, że już chyba nie będzie żadnych ciekawych rzeczy. To jest ruda cyny też. Wiecie co? Mam takie wrażenie, że tu się nic nie odtwarza. Czyli jak ja to już... Poczekajcie, dobrze mówię? Tutaj powinna być... Nie, odtwarza się. Bo zimową porą jak tutaj byłem, to była cyna też i miedź. Właśnie celowo tutaj ten, jeszcze przybiegłem, żeby to ogarnąć. Dobra, przypominam sobie. Tak więc jest spoko. To się raz na chyba sezon odtwarza, tak? Takie wrażenie. Ale już ciemno się robi. No nie mów mi, że muchy nad truchłem latają. <laughs> Słychać takie było, ale realizm średniowiecze to brutalne jednak <laughs> było, szczerze mówiąc. Powiem wam naprawdę, nie polecam. <laughs> Kurczę. Dobra. Wyrzucimy sobie te kamienie, zobaczymy jak to spowoduje, czy tutaj trochę odchudzę się. X. No i też wyrzucę chyba tą miedź, nie? Ten kamienny kilof też wyrzucę, bo mi nie jest potrzebny. Czekajcie, to się X-em wyrzucę, tak? Więc spoko. Ile mi tutaj zostało? 52. A jakaś miska? A dobra, bo tam pozbierałem jakieś śmieci. Patyki są. O, jakaś tunika prosta. To ja w ogóle nie ubrany przyszedłem. <laughs> Jaka jazda. No tak, bo wyrzuciłem tam te wszystkie rzeczy. Solone to zjem, to w ogóle tak. To jeszcze zjemy. To też zjemy. Czy ja się muszę leczyć? Nie, w ogóle żadnych... Ten łuk jest całkiem dobry. Dobra, tutaj wyrzucimy sobie. I lecimy po tą cynę, tak?
No to ja myślałem, że dzisiaj chciałem w ogóle w odcinku wybudować sobie ten kuźnię, ale tutaj zaraz, bo myślałem tak wpadnę tutaj szybko tą cynę wyciukam, ale tu okazuje się, że inne rzeczy były tutaj istotne, się działy i to chyba trzeba będzie w następnym odcinku ogarnąć. Jeszcze tej cyny chyba przyniosę więcej, podejrzewam. O! Całą miedź wyrzucę, bo mi nie jest potrzebna, tylko wyrzucę sobie ją na zewnątrz. Na zewnątrz ją sobie wyrzucę i tyle. To jakieś wypadałoby mieć też pochodnie, no. No ale tak. Kurczę, nie mów mi, że zabłądziłem. O, się... Zabłądziłem chyba. Autentycznie. Kurczę, jeszcze jestem taki ociężały. Nie, powolutku będziemy szli. Teraz tak, zasada prawej ręki. Będziemy już stosować? Tak, tu już jest. Tu jest tak. Trzeba było coś wyrzucać, Anton. Czekajcie. Tam nie ma, nic się nie świeci. Kurczę, jaki mistake. No ja cię kręcę jeszcze... Nie, dobra, już widzę. Bo widzę, że tutaj pozostałości po tego obozowisku jest. Jaki motyw. Ledwie co idę z tym. Kurczę, ale to... Nie wiem, oni tak będą leżeli cały czas? No dobra. Żeby mnie sumienie dłużej gryzło chyba. <laughs> O to chodzi tutaj w tej grze. No dobra. Dobra, tak więc wyrzucę sobie tak. Wszystkie kamienie, jeszcze raz. X, E, F. I jeszcze wyrzucimy sobie to X, E, F. A jeszcze można. Dobra, to niech sobie tutaj leży. I jeszcze polecimy. Tylko tak pójdź, Anton, żebyś znowu się nie zgubił. Nie? Nie zgub się. Dobra, teraz wiem, że powiedzmy, że tutaj w prawo uderzymy. I są tu jeszcze... Kurczę, nie ma tej cyny. Dobra, idziemy cały czas. Cały czas w prawo będziemy szli. Ja cię kręcę, tej cyny to aż tak dużo nie ma. Szczerze mówiąc, tu jest sól. No już tam głębiej nie będę wchodził, bo znowu się zabłądzę. Ja cię kręcę. No już zabłądziłem. Nie, dobra, tu jest cyna. <laughs> Już zabłądziłem. Nie, no teoretycznie teraz jeszcze wiem, jak wrócić. Bo cały czas z prawej ręki się trzymam.
Dobra, wracamy, bo zaraz zabłądzę już naprawdę. Nie, nie, nie będzie tak źle. Teraz lewą stroną będę cały czas szedł, to... O, dobra, tu jest coś. Dobra, teraz lewa, lewa, lewa. Lewa będzie. No miedzi jest rzeczywiście dużo. Lewa, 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 lewa. O, widzicie? No i wyszedłem. Dobra, z powrotem wracam do domu, powiem wam. Nie planowałem dzisiaj dużo rzeczy, <laughs> szczerze mówiąc, ale to jak wyszło, że bandyci mnie zaatakowali, <laughs> no to tak wyszło, nie? To jeszcze wyrzucimy, co mam wyrzucić i spadamy do domu. Spadamy do domu, ale chyba, że tak powoli będę szedł. Nie, no nie będę, przynajmniej te kamulce wyrzucę. Wyrzucę kamulce i po drodze jeszcze wyrzucę. Zobaczymy ile, no o ile schudnę. 55 kilo. Dobra, spoko. Może to sobie nawet wezmę tą rudę miedzi. Lekko będę, ale już za chwilę jeszcze pójdę tutaj, sprzedam coś. Chyba. To będę lżejszy, podejrzewam, i będzie gicio. Dobra, będę kończył ten odcinek. Powiem wam, że przegrałem tutaj już naprawdę dużo godzin i dalej gra mnie zaskoczyć potrafi. Chociaż o jakichś bandziorach to ja gdzieś przeczytałem w komentarzach. Tak więc jak zobaczyłem tych bandziorów, to od razu sobie przypomniałem komentarz i nie byłem taki zszokowany mocno. Ale pierwsza reakcja była dosyć ciekawa. Dobra, w tym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście proszę o łapkę w górę i zapraszam na kolejne. Pozdrawiam, Anton.
Hail, friend.